Co? No. Co? No. Więc tak, e, <laughs> wypróbowałem trochę tutaj palnik na dwa razy. E, poczekałem, aż Magda przyjedzie, Magda była w lesie. I w razie jakby mi się coś stało, żeby widziała. Korek miałem odkręcony na dwa razy, to czekałem, aż ostygnie. No i jak stygło, to tutaj wziąłem się za lampę. No i tak. Problem jest tego typu, że otwór nie pasuje. Będę musiał wywiercić drugi otwór i wywiercę go troszkę tutaj wyżej, bo mocno tutaj musiałoby dusić tą lampę. Nie chciałbym tego. A po drugie, jak dam wyżej, to będzie większy, większa możliwość regulacji góra-dół, bo jak tutaj, to będzie już to jakby było tak, to by było praktycznie, nie no, jeszcze jest jakaś regulacja. Nie, w sumie byłaby regulacja, ale nie chcę tego, tej lampy nadwyrężać, więc wywiercę sobie tutaj. Wiercę sobie tutaj, bo musiałoby o tak mocno, no nie chcę tak aż dusić, ale wiecie, o co chodzi. Yy, musiałoby tutaj opierać mocno. Sobie wywiercę. Tak się wziąłem za robotę, że już podłączyłem i yy, zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy będzie coś widać, ale akumulator też mam słaby. Zaraz zobaczycie. Tak, to są mijania. To są mijania. Yy, To ledwo, zobaczcie, świeci. Halogen. Nawet nie widać tutaj na ziemi, bo akumulator jest ten. Jest rozładowany. Więc jak go naładuję, nastawię go na ładowanie, to wtedy zobaczymy efekt. O, i to jest, a to jest, a to są długie. A to są długie. No coś tam widać, nie? Ale mówię, akumulator jest rozładowany.
Drugą lampkę założyłem, ale jeszcze instalacja. Fajnie to wygląda. Ładuję akumulator. Kolega jakiś fajny prostownik kupił, mówi: masz, wypróbuj sobie. Taki, taki coś. Co to jest? Stef... Stefpol? E S T pięćset szesnaście M. Automatyczna ładowarka akumulatorów. No i tak to się ładuje. Ile się ładuje? Z godzinę? No z godzinę się ładuje, to jeszcze nic nie ten. Ale jak zaczynało, to było dziesięć amper, teraz spadło na pięć. Mm, mówił Michał, że tu ma na zielone wskoczyć, jak się naładuje, ale jak jest spadnięty całkowicie, to nie wskoczy. No ale niech się ładuje. Niech się ładuje i od razu lepiej, powiem wam, że od razu lepiej świeci ta lampa. Przecież mam jeszcze dzień, ale zobaczcie. Cyk. Mijania. Cyk drogowe. Ale teraz daję. No, mamy też E H R. Mamy też E H R, przyszedł dzisiaj. I tak, zobaczcie, co my tutaj mamy. To jest E H R do wersji z cewkami. Jakby był ciągnik bez cewek, tylko na mechanicznym, to tam jakiś siłownik. Wtedy jest wersja z siłownikiem i wstawiamy siłownik i siłownik reguluje nam. Tak to wygląda. Tu jeszcze jest instalacja. A tu jest ten panel i instalacja. O, tak to wygląda. Tak to wygląda. To wszystko praktycznie gotowe jest chyba. Hmm. Hydranav. Yy, Hydranav. H P S plus, to jest to właśnie chyba to. Hydro-, elektryczne wspomaganie podnośnika do wszystkich ciągników małej i średniej mocy z mechaniczną dźwignią sterowania. No, ja mam na cewkach, więc mam trochę inną wersję. Yy, tak, tu mamy... Co my tu mamy? Yy, instrukcja kalibracji, Rapitronics. Yy, tu jest karta gwarancyjna. Tu są przyciski, nie? Tu są przyciski. Ciekawe, czy by się to dało zaadoptować.
Nic. Będziemy patrzeć. A, jeszcze jedna sprawa. E, kupiłem siewnik Nodet Planter dwa, dwunastorzędowy do buraków, yy, do fasoli i do rzepaku. Do, tylko nie wiem, jakie tam tarcze są. Czy tylko do, do buraków. Yy, z wózkiem do ciągania, bo to nie jest składany, tylko sztywna rama. Yy, ma kółko dogniatające, yy, taką za, te, to kółko za redlicą, no i te dwa kółka metalowe takie, wiecie, yy, w kształcie V. Bardzo ładny siewnik, jak ktoś jest zainteresowany, to pisać yy, maila, podeślę zdjęcia. Yy, I co jeszcze? Opryskiwacz jest do sprzedania. Yy, ten, ten w Bieszczadach, co pompę do niego robiłem. Yy, z przyczyn osobistych yy, ten pan go nie weźmie, ale mówi, jak ktoś jest chętny, to, to, yy, to zademonstruje, jak on tam funkcjonuje, jak działa, nie? Jak tam wszystko to wszystko działa, więc yy, on jest w okolicach Krosna. To jest, co to jest? Rau, osiemnaście metrów, można zrobić piętnaście. No i tam było zrobione na dwadzieścia jeden, ale to takie liche te końcówki na dwadzieścia jeden, więc lepiej by było osiemnaście albo piętnaście. Komputer pełny, tysiąc litrów zbiornik, głowiczki czterosekcyjne, w pompie nowy filtr, nowy filtr jest założony i w pompie tam powymieniane sprężynki w zaworkach. Także wszystko fajnie już działa. No i ten pan może zademonstrować, jak ktoś jest stamtąd zainteresowany. A jak nie, to zapojedziemy, zabierzemy i, i dowieziemy gdzie trzeba. Eee. Dobra, co by tu jeszcze?
Patrzcie, akumulator dobry. Zszedł na zero, zero osiem ampera i na zielono się świeci.
Dobrze, zaraz tylko włączymy jeszcze, bo już podłączyłem drugą lampę. Jest dwie. Wow. Jeszcze w nocy zobaczymy. Tak się na pałę udało ustawić w miarę dobrze. W miarę równo, ale to nie wiem, czy to nie jest za wysoko jeszcze tutaj, ale zobaczcie, jakie ładne odcięcie jest. To wygląda. Zobaczymy jeszcze w nocy. No i pewnie trzeba będzie jakoś to jeszcze ustawić. Jak to za bardzo będzie. O, to trzeba będzie jeszcze przykręcić, jak się ustawi.
O, przy takiej, tak mnie dopiero razi. O, tak nie. Ale nie wiem, czy to jest dobrze, czy za wysoko. W nocy się tam pewnie ustawi. Na te, jak i na inne lampy do trzydziestego pierwszego sierpnia jest kod rabatowy w sklepie Agraled. Agraled, jeszcze te mnie czekają. dziesięć procent. dziesięć procent zniżki do trzydziestego pierwszego sierpnia na hasło Perqins dziesięć. No, trzeba się za to chyba wziąć. Jak już to zamontowane. Deszcz popadał. Lunęło trochę. Lunęło trochę, ale... A, powietrze fajne. Ale nie za dużo chyba. Błota nie ma. Zajrzyjmy tutaj. Muszę się też dostać do dachu. Odkręcić dach. E, bo go trzeba będzie podreperować. Dobra, od razu sobie to palnikiem też odnowię. Zobaczcie, jak wygląda pięknie zbiornik paliwa. Jakby się ktoś zastanawiał, to można palnikiem, tylko ja to zrobiłem na cztery razy i czekałem, aż, aż ostygnie za każdym razem porządnie. O, tu w środku mamy taki filterek. Jakby jakiś węglowy? Chyba tak. Patrzcie, jaki to jest filtr porządny do oprysków. Filtr for application of P P P fertilizers, czyli do oprysków chyba. dwa tysiące trzynasty, to nie jest taki stary. No nie wiadomo, czy on jeszcze jest dobry, ale no jest taki jakiś z pochłaniaczem. Czajcie, że te lampy się trzymają tylko na tej siatce? Na tych śrubkach? Patrzcie. O. W sumie miałem wymieniać lampy i nie chciałem tego odkręcać, ale chcę pomalować ten, ten grill, poprostować tutaj, gdzie jest zgięte. Mówię, odkręcę go, bo się odkręca tutaj, pełno śrubek jest. No i od razu mi się niechcąco odkręciły lampy. No to od razu będę miał to na wierzchu. Ładnie się umyła. Teraz wyschnie, jutro pryśniemy na czarny mat. Będzie ok.